Siema, to jak Parafik. W tym odcinku gramy razem z moim bratem w Stumble Guys. Na razie będzie anonimowy, ale no, będziemy lecieli.
No dobra. Yy,
No, zobaczymy, jak nam pójdzie. Może coś wygramy, może coś przegramy.
nie wiadomo. Dobra.
Ice Hate.
C H I C.
Dobra, są ludzie.
No to dobrze.
Przypominam, że jak y, już pod tym filmem będą trzy łapki w górę, no to y, zaliczę się jak do tamtego odcinka. Czyli, że jak tutaj dobijecie y, trzy łapki w górę, no to otwieramy karnet z moim bratem. Już wszedł, więc
Yy, a ty jesteś?
jak coś, to y, w następnym y, filmie z nim y, podamy jego y, tak jakby nick, bo jeszcze tak jakby nie y, wiemy, jak będziemy nazywać, ale mamy Lost Temple, więc no co, let's go! Y, właśnie y, miałem powiedzieć, bo y, ostatni film mi trochę nie wyszedł, że w taki sposób, o szkurka, że bo y, mi źle zaczynał nagrywać.
Ja, ja jestem drugi.
I tam y, taki czarny ekran był na tych na y, wiązkach i no trochę nie wyszło. Lekka kraksa.
Można wyrzec. Ale tak mocno. Będziesz?
Raczej tak.
Jestem, ja jestem już.
Nie no, będę.
Ja pierwszy.
Ups. Oj, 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 oj. O Jezu. Oj.
Chodź.
Kur! Kurka!
Ja, ja jestem jako pierwszy.
Dobra. Y, on y, ma kozacki nick Abratokloc zero dziewięć.
Polecam na przyszłość.
Polecam y, takie niki. Y, ma bombardment.
O, i bombardment, fajnie.
Obejrzyjmy gościa. O, tutaj stoi sobie ten Space Race.
No jak?
O.
Ja mam emotki, to też ułatwienie będzie.
My razem mamy emotki. Tylko że Grzesiek nie ma ametystowej Nyx i, i Frozen yy, Valkyrie.
Frozen Valkyria.
A ja mam, bo trochę gra go oszukała.
No.
No, gra go...
No, jak zwykle gra mnie oszuka, a, a, a parafika nigdy.
Gra go skamuje. Takie jest nasze zakichane szczęście.
No, potwierdzam. Wojan ma... Co Wojan ma? A Wojan...
Gówno.
No. Potwierdzam.
G- -g- Gówno.
Ale gdzie? Na twarzy?
<laughs> Na twarzy.
<laughs>
Zrzuć tego typa. Tego żołnierza, żołnierza.
No, nie, ja go zrzucę.
Mogłeś zrzucić dwóch na raz.
Pum! Tum, tum. Nie, ja, ja nie umiem zrzucać.
Bo co, boisz się trochę?
Tum, tum. Nie, bo że oni.
Łoj. Przeskakuj! O tam, no. Zrzuć tego typa.
Kurde. Kurde.
Żołnierzyka, żołnierzyka. A dobra.
Ale sorry.
Bierz go, bierz go. Tego gościa.
Pum, pum.
Spadł. Ło.
Prawie ja spadłem.
Ty, nie wiem, czy przeskakiwać masz, bo tam jest więcej tego. Przeskakuj, może.
Nie, ale nie, nie zeskoczę.
<gasps> Jesteś dobra.
Dobra.
Z- zepchnij tego gościa.
Tego gościuwa?
No, ale...
No.
Dobra, dobra.
Ale jeszcze...
Więc jak tu nie będzie jakiś tam, bo... Odejdź. Dobrze.
Dobra.
Nie no, tamten typ jest, że, że powiem, w takiej dupie. Ej, ale nie stój na tym jednym.
Ale na razie tutaj będę, bo one tam lecą.
Dobra.
No dobra, teraz tutaj przejdę.
Ale gość jest, no ma dupę akurat. Jest w dupie.
O kurde, ja jestem.
Czemu ty zszedłeś?
Nie zauważyłam, ale jestem głupi.
Dobra, niestety.
No dobra, ale w finale liczy się.
Też yy, jak coś, przy, bo ponoć w następnej aktualizacji. Yy, dobra, yy, będziemy robili yy, b, yy, jak coś, to gdy będzie kolejna aktualizacja, to wtedy sobie yy, z, będę zaczynał robić live'y. I jak będę robił te live'y, to też yy, yy, jak to? I bo będzie ponoć taki tryb na grupie, yy, że będziemy jak to? Yy, robić block dashe i będziemy zbierać yy, całe lobby na yy, live'ach na YouTubie.
I będziemy... Yy, nie wiem, czy właśnie yy, tak będziemy robić, czy live'y na TikToku. Bo to w sumie będzie albo zależeć, albo nie wiem. Yy, no to w sumie tego. Yy, jak chcecie, to też niedługo zrobimy opening. Yy, nie no, w sumie nie zostawiajcie te łapy. Zrobimy i w tym opening yy, karnetu i opening tego szczęśliwego koła. Jak dobijecie te łapy, no to zrobimy to.
Jungle Your.
Jungle Roll. Dobra.
Nie mam mapy.
Znowu ludzie.
Dobra.
Tylko to błoto. Właśnie, yy... O szkórka.
Jestem pierwszy, drugi.
A ja muszę biec, biec, biec.
Każdy biegnie.
Run, run. Kurka. O szkórka.
Widziałem cię przez chwilę. Ja będę.
Ja lecę tym ghostem. Nie, jestem, jestem.
Ja jestem, ja jestem.
Na luzie, na luzie. Wrzuć, na luz, na luz. Wakacje są tuż, tuż.
No praktycznie za pięć miesięcy prawie. Więc czy takie tuż, tuż to bym nie powiedział.
Wyłącz.
No wyłącz zaraz. Yy, no, a i ten. O nie.
Oj, Stumble Soccer.
Piłka nożna.
Jesteśmy razem, czy...
Yy, nie jesteśmy niestety.
Nie, nie jesteśmy razem.
Yy, ale jedna osoba.
Ja lecę na budę.
O, ja też.
Ja lecę na budę.
O, już macie... A nie, nie macie jednego punkta.
Chociaż dobrze, że nie z botami.
No tak, bo to...
Bo z botami się o wiele ciężej gra.
No, dwa razy.
W to, bo... To boty, to ten.
No, tym bardziej byśmy nie byli razem, ale...
Kurka. Nie. Oj, macie szczelną obronę, widzę.
No...
Nie będzie? Jest, dobra, gol.
Dobra, jest remis.
Gol.
To nie fajnie.
Jak coś to... Y...
Też kiedyś może zrobimy jakiś turniej w piłkę nożną.
No, ale to...
Nie wiem, jak uzbieramy osoby, nie wiem. Na przykład y, trochę y, się tutaj... Y,
Jak będzie...
Justek Freestyle i może zrobimy tą hardkorową siódemkę, co tam y, robił.
Jak... Jak będzie piętnaście dwadzieścia subskrypcji, yy, będziemy robili z y, realnego życia filmy niektóre. Ale to...
Ej, do dwa jeden jest.
Ale musicie wbić subskrypcję.
Subrybuj, więc kanał.
No, subskrybujcie, lajkujcie.
Subrybuj.
Z dzwoneczkiem oczywiście. Kiedyś dużo osób, bardzo dużo osób oglądało.
Oj, ja już wygrałem. cztery jeden.
No dobra, ale kiedyś, kiedyś było bardzo dużo.
Ej, ty gościu, chodź tu. Spadamy.
Ej, a wiesz, że kiedyś...
Dobra, oglądaj mnie.
Daj mi coś powiedzieć. Kiedyś bardzo... Nie no, nie wszyscy oglądali Gplaya, ale to były czasy takie, że on był taki jakby popularny, ale też nie był.
Okej. Ja teraz mam Lavaland.
Ale dużo osób go oglądało.
Mój brat ma, miał bombardment, ja akurat wolę Lavaland, więc...
Ja bym wolał Block Dash.
No. Jak będziemy razem na Block Dashu?
Albo Super Slide. Też bardzo lubię.
Nie.
I
Ja pierdzielę, jak mnie spychli. Dobra.
to już stworzyłem.
No twórz, twórz. A ja teraz zaspinuję sześć, sześć, chwila. A nie, dobra. Sześć epickich specjalnie dla was. Proszę. Niech trafi się coś fajnego. Jak nie, to ja będę w dupie.
Yy.
Mamy legendę.
Dobra.
Więc jest dobrze. Tą legendę teraz bardzo często trafiam. Mamy też mrówkojada. Złodziejaszek. W sumie są tutaj złodzieje, tylko ten złodziejaszek jest akurat lepszy. Skeleton. Dobra. Supergal kurka.
Dinozaur pimpuś, la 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 la.
<laughs> Dobra. Tu jest... W sumie nie otworzę tego. Ale dobra. Ja chcę w końcu wygrać rundę.
Ja też.
Nie wiem w sumie, czy ten. Czy y, piszcie może w komentarzach, czy y, może na przykład y, nick mojego brata, żeby tego.
No, jak będzie jakiś, jak y, będzie jakiś fajny nick, no to go weźmiemy. Ale znów nie ma botów, to jest źle.
Jak coś, to może gi- coś związanego z G.
Albo z ry.
Nie, po prostu ten. Żeby y, nick...
O kurde, będziesz?
Będę.
Ja nie, bo nóżkę zrobiłem i spadłem.
Oj, oj, oj.
Jezu, nie.
A, ty specjalnie grałeś.
No specjalnie, to co?
A ty masz bugi. A ty miałeś ping. Ale pinga masz.
Nie.
O szkórka.
To ja będę cię oglądać, jak będzie
Kochani, chyba jeszcze ju- jutro właściwie. Filmy będą się pojawiać praktycznie codziennie.
Ale
I zrobimy jeszcze sobie dwie rundki. Po tej y, ta rundka y, się skończy i jeszcze dwie.
I jeszcze
Dwie. Nie, jedna czy dwie.
Dwie.
Jak trafimy Block Dasha, no to będzie git, tylko że lepiej jak na finał, to ja dla was wrócę specjalnie.
No.
A jak mi się nie uda, to kij z tym.
A.
No znowu piłka nożna.
No.
Nie za dobrze. Szkoda, że te gengule, y, y, indyki się skończyły.
Ale już ich nie ma.
Ej, u nich większość powychodziło. Typa, ile ich jest tylko. Typa, że ludzie przez pinga pewnie wychodzą. Ale, ale brama. Podkręcona.
No, e, znając życie, ty wygrasz. Szukamy teraz cię. Pół godziny. O, mam cię już. Jednak nie szukam.
Kurka. Nie tam wybiłem. Kuszka.
Pisz, piszcie w komentarzach, jaki będę mieć nick.
Sabaka.
Oj, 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 oj.
Sabaka ma małego ptaka. Yeah, gol, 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 gol.
No jesteś teraz tym indykiem.
Gol, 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 gol.
Nie przypominaj mi, mi tych czasów, tych koszmarnych czasów.
Jak te indyki tylko przeszkadzały.
No właśnie.
Gol, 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 gol. Ej, chwila, czemu jest trzy dwa dla nas? O nie, nie dam im strzelić. Jak coś, to strzelić musimy my.
Jest gol! Jest gol!
Gol, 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 gol.
Gę. Dobra, wygraliśmy pięć trzy. I co mamy na finał? O, ja stoję sobie tutaj. Ej, czemu to są dwa Space Race'y?
Oj, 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 ale ja miałem Space Race, ale w tamtych rundach.
Dobra.
O!
Space Race, kurka. No akurat mówiłem, że Space Race, no.
No idealnie pod, pod nich.
Sadgie. I jeszcze taki spawn. No najgorzej.
No, to jest, to jest, to jest kubka.
Ej, chłop, pro koko.
Prr, ale, ale nick. Ciadojski. Ciadojski.
Dobra.
Ciadojski. Wal.
Ten Space Race mnie goni.
O, jesteś pierwszy.
Tylko teraz, żeby trafić.
Spacerace. Jak nie trafisz, to jesteś w tyłku. Dobra, lecisz. Lecisz.
Nie. Proszę. Jest!
Tak, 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 tak.
Jest! Jest!
Oj.
Jest! Udało się!
Dobry wybór.
No, dobra, chociaż że zrobiłem tutaj mały błąd, to się udało. <laughs> Huh. Dobra, i oczywiście zmieniamy w końcu skina z tego ducha. Walkirię.
Kto?
Na, y, teraz będę grał, grał Walkirią.
Pokaż.
Okej. Już mamy kodziksa.
Lepszo. Gdzie ten lepszy?
Grzesiek.
Co?
Dobra, zdradzamy. Dobra, tak naprawdę ja tak zawsze wołam do niego, to niech będzie taki nick dla niego Grzesiek.
No. No. No.
Grzesiu.
Ja w ogóle mam dziwny.
Bo Grzesiu zawsze jest fajny. <gasps> W końcu są boty.
No. Grzesiu jest zawsze fajny.
O ty hrabie, hrabie.
Hihi. Chabie. O ty chabie.
Teraz to ja cię.
Ale teraz będziemy mogli porobić jakieś fajne tricki. Z Amerycki.
Ja spróbuję mój pierwszy raz wskoczyć na młota. Dobra. Przeskakujemy sobie.
Nie, ja nie oczywiście.
Ej, weź mnie spychnij.
A gdzie ty jesteś?
Ja jestem za tym. To weź mnie zrzuć. Nie, piątką, piątką.
Po prostu tak. Dobra.
<laughs> Czekaj.
O kurde.
Fuć, fuć. Łoj. Laga tutaj miałem. <laughs> Okej, trzy. Są. Pan policjant nie wszedł. Grzesiu, dawaj!
Ale ja nic nie wiem. O, pivot push. Ej. Jo, jo.
W sumie to się zaraz skończy.
Je.
Bo nie chcę, żeby ten film już aż taki długi był.
No. To chyba po tej rundce. Czy jeszcze jedna?
Jeszcze jedna. Y, finał, finał.
A.
Po finale.
Finał?
Po finale już kończymy.
Po, fi po finale prawdopodobnie będzie koniec. Ja tędy próbuję.
Tędy?
No a jak?
Dobra. Dawaj.
O kurde. Fele.
Łoj. Łoj, też spadłem. Ale próbuję jeszcze raz.
Ale nie, bo boty. A to już, a już jeden typek tam idzie.
Ej, patrz, jak ja sobie idę na S się.
Ale ty masz esse. A wiesz, że babcia wie, co to essa? Bo w faktach słowo roku było essa.
Dobra. Jesteśmy?
Space Race przejdzie. Nie gadaj. A nie, nie przejdzie.
Ho! Nurkuj sobie.
Ale gdzie? W wannie, na morzu, w jeziorze?
Gównie. W oceanie. <laughs> W powietrzu. Super slajd.
Jest! Teraz ja muszę wygrać.
No dajmy dla Grześka wygrać, on jeszcze nie tego.
Czekaj. Hop.
Ja spróbuję zrobić perfekta.
O kurde, ale schrzaniłem. No nie no, ale skam. Ja tylko wygrywaj.
Oj.
Ja nie przejdę tego.
Nie.
Siema.
Ty, mi czeka nie zaliczyło.
A, a, mi, a mi nie chciało wyskoczyć.
Ło! Ło! Przekipowałem się ze spodu!
A czy to mnie obchodzi?
Dobra, bot tu już jest.
Ty?
No, tu już bot był. Chłopie, ja go fartem...
To jeszcze jedna rundka i...
Ja go fartem przegoniłem.
Dobra, jedna rundka i kończymy ten film.
Nie, to już musi być koniec, bo to już za długo trwa.
Tak? Dobra.
Dobra, kochani, to będzie już raczej na tyle. Są dwie rundki, fajnie wygraliśmy.
No.
Tutaj pierwszy raz się w życiu przekipowałem, więc to akurat zaliczamy jako mega dobre i dzięki temu przekipowaniu w następnym filmie będę grał jako król. Hmm, jutro może będzie, wrzucę właściwie opening o tego koła i karnetu. A tako, proszę. Dobra, to widzimy się w następnym filmie. Elo.